Mamy problem z oświetleniem pod markizą. Gdzieś tam na uboczu, no to chcemy być anonimowi. Ale jeszcze dzięki Oli i Krzyśkowi mamy taką uszczelkę. Zobaczymy, czy ona się sprawdzi, czy nie. Ja teraz jeszcze jestem na drabinie. I tutaj będę, słuchajcie, tą uszczelkę wkładał. Tutaj jest taki rowek i można tą uszczelkę tutaj włożyć i wtedy ta woda sobie spływa tą rynienką, a nie leci między markizę a samochód. Cześć, cześć wszystkim, witajcie. Słuchajcie, jesteśmy w takim fajnym miejscu, właściwie ja jestem sam w takim fajnym miejscu. Jestem w drodze do serwisu naszym samochodem. I słuchajcie, przydarzyła nam się taka sprawa, że mamy problem z oświetleniem pod markizą. Tak już czas temu to wyszło. I tak, jadę do firmy Wellcamp, żeby tutaj panowie, pan elektryk zobaczył, co to tutaj z tym się wydarzyło. Ale podejrzenie jest takie, że listwa, która jest tutaj, ta listwa, która tutaj jest, jest listwą wodoodporną. No ale niestety ta wodoodporność na tej listwie nie działa. Teraz tak, pokażę wam. Już wam pokazuję, jak to oświetlenie pod tą markizą działa. Czyli zobaczcie, wszystko jest ok, fajnie, pięknie świeci i nie ma problemu. Zgaszę markizę. To zobaczcie, jak zamkniemy drzwi, przymknę drzwi, to zobaczcie, tutaj na przykład. Nie wiem, czy będziecie to widzieli, albo jest jasno, tu są takie punkty i niektóre te diody się świecą. Jak jest ciemno, to tutaj jeszcze widać dwie diody. Teraz tego tak bardzo nie widać, a czasami jest taka sytuacja, że po prostu cała listwa się pali, tylko że jest tak, no tak się żarzy, nie? Więc, no a my jeżeli stoimy gdzieś tam na uboczu, no to chcemy być anonimowi, ale nie możemy być, bo nam się światło pod markizą pali. Więc w tej chwili jedziemy, znaczy ja jadę sam, bo nie jadę z Magdą ani z Matyldą. Jadę to naprawić, żeby pan elektryk to do tego zajrzał i prawdopodobnie będzie nowa listwa i jeszcze inna, która będzie jeszcze bardziej wodoodporna niż ta. Ale jeszcze dzięki Oli i Krzyśkowi, których poznaliśmy w Nadarzynie, a już od jakiegoś czasu komentują nasze filmy i dają fajne rady, zwłaszcza podczas budowy naszego samochodu, podpowiedzieli, że tam między samochód a markizę powinna być uszczelka. I ja w taką uszczelkę zaopatrzyłem się, już zaraz wam pokażę. Zobaczcie, mamy taką uszczelkę. Jest ta uszczelka tutaj.
Ona jest z odzysku, czyli to jest używana uszczelka. No nie kupowałem nowej, bo już jakby nie zdążyłem, a dzisiaj mam termin, żeby pojechać tam do firmy Wellcamp. Więc udało mi się zdobyć taką uszczelkę z odzysku. Zobaczymy, czy ona się sprawdzi, czy nie. A jest montowana tutaj. Tutaj będzie montowana. Także słuchajcie, jeżeli jesteście ciekawi, jak sobie pan elektryk poradzi z tym LEDem, to zostańcie ze mną. Przepraszam za zbyt długi, przydługi wstęp. No jak zwykle się rozgadałem, także już zmykam. A tutaj mamy drogę, zobaczcie. Jedziemy do Wejherowa przez Nowy Dwór Wejherowski. Stamtąd przyjechałem. Tutaj na takim parkingu się zatrzymałem, żeby wam na spokojnie to wszystko nagrać. A teraz zmierzam dalej przez las. No ja już jestem na placu w firmie Wellcamp. Idę teraz porozmawiać z panem elektrykiem i obgadać, co tam z tym oświetleniem da radę zrobić. Ja tylko chciałem powiedzieć, że w ramach gwarancji, bo to oświetlenie, które mamy, miało być wodoodporne. Ono jest odpowiednio zabezpieczone, wszystko jest zrobione tak jak trzeba, a mimo tego gdzieś tam woda się dostała i robi zwarcie, więc no będziemy tutaj na gwarancji to wymieniać i zobaczymy, czy nowy LED, bo podobno już tutaj firma zamówiła. Pan elektryk właśnie też sprawdził, czy będzie ok. I będziemy mieli nowego LEDa, który, mam nadzieję, okaże się bardziej wodoodporny niż ten poprzedni. Także idę, jak jesteście ciekawi, jak to będzie wyglądało, to zaraz wam pokażę. Idę na razie porozmawiać. No jestem, słuchajcie, tutaj w serwisie. Teraz pokażę wam, jak to u góry wygląda. Nawet panowie mają taką drabinę fajną, jak ja chciałem kupić, teleskopową. I zobaczcie, jeżeli chodzi o tą uszczelkę, to ta uszczelka tutaj wchodzi. Trzeba to odkręcić. I tutaj wchodzi ta uszczelka. Tam się zawija w jedną stronę, a tutaj dotyka jakby tej ściany. I tutaj w to wkłada się tą uszczelkę właśnie tutaj. No i tak na całej Całej długości. Także panowie będą tutaj działać, będą tego LEDa wymieniać, bo tutaj trzeba tego całego LEDa wymienić, tak jak ja wam mówiłem. O, tutaj może bardziej teraz widać, się świecą. Dlatego, że jest wyłączone, to wszystko się świeci. I cóż, ja zostawiam samochód pod opieką pana elektryka.
A few moments later.
No już nowy LED jest zamontowany. Ja teraz jeszcze jestem na drabinie. I tutaj będę, słuchajcie, tą uszczelkę wkładał. Tutaj jest taki rowek, tak jak wam pokazywałem. Zobaczcie, tutaj jest taki rowek i można tą uszczelkę tutaj włożyć i wtedy ona tak fajnie odgradza tą markizę, znaczy łączy właściwie, nie odgradza, tylko łączy markizę z konstrukcją samochodu, ale woda ma taką rynienkę i wtedy ta woda sobie spływa tą rynienką, a nie leci między markizę a samochód, także uszczelka jest do mobilu, ale mam nadzieję, że rolę swoją spełni. A jak nie, no to wtedy wymienię na nową. Ale póki co zakładamy tą. No słuchajcie, ja już skończyłem. Ja uszczelkę już założyłem, chodźcie, pokażę wam, jak to wygląda. Wejdę sobie tutaj po drabinie i zobaczcie. Tutaj jest ta uszczelka wciśnięta. Tu mamy markizę, tu mamy dach. Między dachem a markizą jest ta uszczelka. Jest taka rynienka, więc woda ani z tej strony się nie dostanie, ani z tej strony się nie dostanie i nie będzie spływała między markizą a samochodem. No i myślę, że to jest dobry pomysł, także uszczelka z demobilu, mam nadzieję, że spełni swoją rolę. No i nie będzie tam nic przeciekało, a jeżeli będzie, no to wtedy dopiero kupię nową, taką oryginalną ze sklepu. Słuchajcie, także z tego miejsca podziękowania dla Oli i dla Krzyśka, którzy podpowiedzieli, żeby tą uszczelkę założyć. Także Ola, Krzysiek, dzięki serdeczne. A ja schodzę na dół. Tam pan elektryk jeszcze walczy z tym naszym oświetleniem. Bo ja poprosiłem jeszcze o jedną zmianę małą. A jaka to zmiana, to za chwilę wam powiem, jak już wyjadę stąd. Tak już na koniec tylko chcę wam pokazać efekt tego nowego LEDa. Już otwieram drzwi. Otwieram drzwi i zaraz wam pokażę. I zobaczcie. Tak wygląda nasz nowy LED. Ładnie, elegancko świeci. Uszczelka jest założona. Także fajnie. Bardzo mi się to podoba. A jeszcze jedna rzecz, o którą prosiłem pana elektryka, to jest taka, że tutaj mamy, zobaczcie, tu mamy taki przycisk, mam brudne ręce, oj. Mamy taki przycisk po to, żeby ten LED się na przykład ściemniał, tak? Tak? I rozjaśniał się.
I teraz, jak ten przycisk tutaj mieliśmy, on tutaj był, to czasami było tak, że w nocy na przykład już staliśmy zasłonięci, chcieliśmy wyłączyć światło i robiliśmy pyk i niechcąco tą ręką drugą zapalaliśmy i na przykład ten LED się zaczynał palić. I parę razy było tak, że jeszcze zajrzałem przez okienko i zobaczyłem, że na przykład stoimy gdzieś tam na dziko, a LED się palił. Więc poprosiłem panów, żeby zrobili po prostu przełącznik, żebym mógł po prostu tego LEDa wyłączyć i żeby tutaj się to nie paliło. Zobaczcie. Uruchamiam to, czyli włączam to, to się zapala dopiero to i tutaj mogę sobie regulować LEDem. Tu się zapala, mogę regulować LEDem, a tak wyłączam. Czyli pokazując, jak jest światełko, tu się cały czas pali i wtedy mogę sobie tą markizę zapalać. Ale jeżeli chcę mieć tak fizycznie ją wyłączoną, no to robię tak, to gaśnie. No i już nie będzie obawy, nie będzie już tego problemu i obawy, że gasząc światło będziemy niechcąco zapalili LEDa. Dzięki serdeczne, że byliście, trzymajcie się, bądźcie zdrowi i do następnego razu. Cześć!